Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Ostatni odcinek nagrywałam będąc z moimi końmi w stajni, a dzisiaj nagrywam będąc na wybiegu u nich. One sobie skubią sianko, a ja jestem z nimi i postanowiłam nagrać, mimo że zdaję sobie sprawę, że wietrzyk w drzewach trochę szumi, że mogą być jakieś różne odgłosy z pobliskiej drogi, że mogą przejeżdżać różne samochody. Przed chwilą leciał helikopter, więc rozumiem, że jakość nagrania może być gorsza. Natomiast zdecydowałam się nagrywać, bo bardzo jestem zadowolona i temat sam po raz kolejny do mnie przyszedł. Wracając do ostatniego odcinka, był o dźwiganiu ciężarów i przede wszystkim chodziło mi o to, jakie ciężary psychiczne dźwigamy, bo wydaje mi się, że z fizycznymi rzeczami jesteśmy w stanie sobie łatwiej poradzić. Zawsze ktoś nas może wspomóc prędzej, bo widzi, że dźwigamy. Natomiast jeśli chodzi o wsparcie psychiczne, to czasami nie dajemy po sobie znać, że cierpimy, że dźwigamy ciężar i w związku z tym czasami trudno pomóc. Czasami nie chcemy pomocy albo się boimy o nią poprosić, boimy się rozczarowania. Pewnie wiele względów jest. Chociaż jeśli jeszcze nie słuchałaś, nie słuchałeś ostatniego odcinka, a ty co dźwigasz, to zapraszam. A dzisiaj będzie o smaczkach, o drobnych przyjemnościach. Pewnie kilka razy już wspominałam, że jak przyjeżdżam do koni, to moim zdaniem one się cieszą. Dzisiaj jak podjechałam, no to poezja po raz kolejny dała takie wokalizy. Jak mnie usłyszała, jak powiedziałam cześć z daleka, to rżała. Jak szłam, to jeszcze <laughs> bardziej rżała, potem podeszła w moją stronę, także była przy końcu wybiegu, czyli maksymalnie na ile mogła podejść, podeszła i gadała, i rżała, i chrumkała. Ona też wie, że na dzień dobry zawsze mam dla nich albo jabłuszko, albo marchewkę, albo co najmniej takiego cukiereczka. Czyli takie drobne przyjemności na dzień dobry. Na do widzenia zawsze też daję im takie drobne przyjemności.
Widać, że to je przywiązuje, widać, że one się cieszą. I o tych drobnych przyjemnościach właśnie sobie pomyślałam. Ja bardzo lubię sobie sprawiać drobne przyjemności i zawsze nagradzam się za jakieś fajne rzeczy, które zrobiłam i na przykład potrafię na pół roku przed urodzinami kupić sobie prezent, no bo będą urodziny, a kilka miesięcy po imieninach, no to zaległe na imieniny, albo to po prostu bez okazji, to dla siebie, to z wdzięcznością za życie, za piękno. Więc lubię sobie sprawiać drobne przyjemności, lubię ludziom sprawiać drobne przyjemności. I dzisiaj ta poezja, która właśnie tak śpiewała, wołała, a później jak wgryzła się w jabłko, takie soczyste jabłko było, to aż mnie sokiem od jabłka opryskała i zaczęłam się tak śmiać. Ja mówię, Boże, ja drobną przyjemność jej dałam, czyli pyszne, soczyste jabłko, <laughs> a ona mnie całą aż obryzgała i się uśmiałam. I dają mi tyle radości. I teraz Florek tutaj podszedł i słucha, co ja takiego robię. I zastanawia się tymi swoimi wielkimi oczyskami i z tą długą, piękną grzywą. I tak sobie myśli, co ta pani gada? A ja was chcę zachęcić do tego, żebyście robili sobie drobne przyjemności, żebyście robili ludziom drobne przyjemności. I oczywiście pytania rozwojowe. Czym dla ciebie jest taka drobna przyjemność? Kiedy ostatnio sprawiłaś, sprawiłeś sobie radość właśnie jakąś drobnostką? Co twoim bliskim mogłyby dać takie drobne przyjemności, drobne radości, małe smaczki? I kiedy ostatnio taką drobną radość im sprawiłaś, im sprawiłaś? Także dzięki za dziś. Pięknego weekendu, bo podcast ukazuje się zawsze w piątki o dziewiętnastej, więc pięknego weekendu z takimi drobiazgami, które dasz sobie, z drobiazgami, które dasz innym. I tym drobiazgiem to może być uśmiech, to nie musi być jakiś wielki prezent, to może być dobre słowo, to może być dobry dotyk, to może być pobycie z kimś. Takie drobne radości, drobne smaczki. I jeszcze mam jedną prośbę. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału na Spotify'u, do polubienia moich postów na social mediach, ale też do właśnie dawania lajków, do udostępniania. Zależy mi, żeby jak najwięcej osób korzystało z tych treści, które przygotowuję dla Was, przygotowuję dla tych, którzy chcą się rozwijać, dla tych, którzy szukają inspiracji. Niekoniecznie dla tych, którzy kochają konie, bo konie tutaj zawsze są tłem, Natomiast dla tych, którzy chcą się rozwijać i im więcej osób będzie wiedziało o tym podcaście, tym być może więcej będzie słuchać. I mam nadzieję, że cotygodniowy odcinek sprawi im i sprawia Wam drobną radość. Jeszcze raz dzięki za dziś. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.